No, dzieciaczki, idziemy do domu. Zaraz kolacja. Mamusiu, nie mogę ja i George jeszcze zostać troszkę na podwórku? Peppo, przecież już zaraz będzie wieczór. Kolacja, myć ząbki i do spania. Chwilkę, chwilkę, tylko jeszcze pięć minutek. Dobrze, ale pięć minutek i bądźcie tutaj koło domku. Dobrze, mamusiu. Chodź, George, pobawimy się w chowanego. Kto ostatni przy drzewie, ten szuka. Kto to tutaj wysypał? To są jakieś śmieci. Przyjrzę się temu z bliska. To chyba nie są śmieci. Śmieci tak ładnie nie pachną. George, chodź tu do mnie, to jest przepyszne. Peppa, George, kolacja do domu. Okej, George, chodź, wracamy. Jesteśmy, mamusiu. Dobrze, to chodźcie do domku, umyjcie rączki i siadajcie do stołu. Będziemy jeść kolację. Mamusiu, my nie jesteśmy głodni. Słucham? Właśnie jedliśmy. Gdzie? Co? Jak? Chodź, pokażemy ci.
Mamo świnko, kiedy ta kolacja?
Nasze świnki chcą nam coś pokazać.
A nie możemy y, zobaczyć to coś po kolacji.
Tato świnko, chodź, ty na pewno się najbardziej ucieszysz.
E? Co, gdzie, jak? Idziemy.
Spójrzcie.
Co to takiego jest?
Spróbuj, tatusiu, zobaczysz, to jest przepyszne.
O, faktycznie. Mamo świnko, spróbuj. Najlepsza kolacja w moim całym życiu.
<laughs>